Hej mordki, witam ponownie na moim kanale, jestem Clau. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to serdecznie zapraszam do subskrypcji. A jeśli wróciliście, to hej, dzień dobry. Wow, dawno, bardzo dawno mnie tutaj nie było. <laughs> Nawet nie wiem ile miesięcy. Ile miesięcy mnie nie było? Pięć! Wow, nie było mnie pięć miesięcy. Po raz pierwszy w tym roku, um, w zeszłym roku, w tym roku nie było, co dostałam na święta. Od pierwszy raz chyba od siedmiu lat. Um, zniknęłam na trochę, nie było to planowane. Zapytałam was na Instagramie jakiś czas temu, e, kilka tygodni temu, żebyście zadawali mi, zadali mi pytanka właśnie do tego filmu i mam tutaj całkiem sporo z nich. Kilka z nich się powtarza, więc e, oczywiście na to odpowiem tylko raz, ale zapraszam do wzięcia herbaty albo innego trunku, mnie jest to woda. Wiem, szok, że nie cola zero, ale nie mam coli zero w domu teraz. Siedzi mi jakiś robak na oknie i się patrzy. Kolego, tamtędy się nie wydostaniesz. Dajcie znać w ogóle, czy irytuje was to, że odbija mi się um, światło w okularach, bo jeśli tak, to będę nagrywać bez okularów. E, dla mnie nie ma różnicy. Więc tak, najpierw odpowiem na pytanka, a później dopiero e, skupię się na tym, co chcę wam powiedzieć. Gabrysia, ja czekam na open box z AliExpress. Ja, słuchajcie, um, od czasu jak się przeprowadziłam tutaj, to zamówiłam może cztery rzeczy z AliExpress. Dajcie znać, czy jesteście nadal zainteresowani ty, takimi open boxami, czy nie do końca. Ja szczerze mówiąc rzadko dość przeglądam AliExpress, ale jak przeglądam, to zawsze znajdę coś fajnego. Teraz lecą na przykład do mnie opaski um, do Apple Watcha. Ta opaska też jest z AliExpress. Um, I lecą do mnie dwa naszyjniki, e, które kupiłam z polecenia Klani, także Klania, dziękuję. Um, natomiast tak, dajcie znać, chcecie open box z AliExpress, czy, czy nie do końca. E, oglądalność ich strasznie spadła przez ostatnie dwa lata, e, natomiast ja też nie robiłam ich tak często i nie kupowałam aż tyle, raczej skupiłam się na rzeczach, które faktycznie potrzebuję, a nie na kupowaniu e, rzeczy po to, żeby nagrać e, open boxy. E, ale tak, dajcie znać, e, co i jak. Alex, jak ci się żyje? Tęsknisz za życiem w Londynie? I to jest pytanie, które pojawiało się bardzo często, w sensie e, czy tęsknię, czy tęsknię za Londynem. E, I słuchajcie, e, nie, e, nie, nie tęsknię. Tęsknię za niektórymi aspektami e, życia w Londynie, takimi jak dobra komunikacja miejska, bo tutaj w Hastings niestety trochę to cierpi. Znaczy trochę jest to, wiecie, um, mało dobrze przemyślane, że tak powiem. Um, tęsknię za moimi dwoma ulubionymi knajpkami. E, I to tyle. Mi odpowiada spokojniejsze życie. Ja do Londynu nie mam tak daleko. Mam też pół godziny do jednego z takich większych miast, niedaleko mnie, do Eastbourne. Um, widzę z okna morze, więc to jest coś, co zawsze chciałam i e, nie wiem, Londyn moim zdaniem jest super e, dla kogoś, kto korzysta z tego wszystkiego, co jest w Londynie. Ja z tego nie korzystałam. Na razie za Londynem nie tęsknię. Chcę się wybrać na jakąś taką dwudniową wycieczkę do Londynu, po prostu żeby odwiedzić te swoje ulubione miejsca, wpaść do swoich ulubionych knajpek, spotkać się z moimi znajomymi, którzy nadal w Londynie e, są, ale nie chciałabym chyba tam mieszkać. Jeśli kiedykolwiek mieszkałabym w Londynie, to w pierwszej albo drugiej strefie. <laughs> A to jest bardzo kosztowne, więc raczej się to nie wydarzy, ale nigdy nie chciałabym już mieszkać na jakichś obrzeżach Londynu, bo uważam, że nie jest to warte swojej ceny i zachodu. Jak tam u mnie? <laughs> Bardzo dobrze, dziękuję. Um, u mnie dobrze. Ten rok zaczął się, powiem wam, um, bardzo słabo. Końcówka zeszłego roku i początek tego roku był dla mnie um, średni. Było kilka dobrych momentów, ale głównie, głównie było więcej problemów niż, niż fajnych momentów. Um, także ostatnio trochę do gór, trochę pod górkę, nie, ostatnio, ostatnie miesiące były takie pod górkę, a teraz już powoli z górki, powoli robi się lepiej, e, więc obecnie jest okej. Mm, nie myślałaś o tym, żeby skupić się tylko na YouTubie? <laughs> e, nie. <laughs> Moja pięciomiesięczna przerwa chyba mówi sama za siebie. Um, fajnie by było zarabiać tylko z YouTube'a. Jakby wydaje mi się, że każdy, kto gdzieś tam jakoś działa w sieci, um, odpowiedziałby tak samo, że ja bym bardzo, bardzo byłoby super, gdybym mogła się utrzymać z tego, że po prostu jestem w sieci. E, Natomiast nikt mi rachunków nie zapłaci, nikt mi, e, nikt mnie nie nakarmi e, poza mną samą, e, więc e, nawet jakbym myślała o tym, to nie jest to coś, e, co w tym momencie jest, e, co moim zdaniem jest e, możliwe do spełnienia w tym momencie. Na pewno na YouTubie nie byłabym w stanie zarobić takich pieniędzy, jakich zarabiam u siebie w pracy, więc nie, nie, nie myślałam o tym, żeby skupić się na tym jako na mojej pracy pełnoetatowej. Życie. Życie. Kiedyś miałam takie marzenia, teraz, teraz już takich marzeń nie mam. Czym nagrywasz? Nagrywam Canonem G siedem X um, i ja go bardzo lubię, on mi się, on mi się super sprawdza. Na to, co ja potrzebuję, ta kamera sprawdza się super. I teraz widzę, że mam niedoświetlone ten, tą część twarzy. Zdrowie w porządku, a ze zdrowiem u mnie bywa różnie. <laughs> Um, teraz jest trochę gorzej, ale nie narzekam, nie narzekam.
Powiedzmy, że jest okej. Się układa praca, nowe miasto. E, układa mi się dobrze. E, praca mi się podoba. E, ja teraz, e, ja pracuję cały czas w tej samej firmie, cały czas jestem menadżerem, natomiast teraz jestem w supermarkecie. Wcześniej byłam w takim lokalnym sklepie, teraz jestem w ogromnym supermarkecie, e, więc jest więcej pracy, znaczy jest więcej odpowiedzialności e, i pracuję na nocki, co bardzo mnie cieszy obecnie, bardzo mi to e, pasuje. Tak mi się układa, poznałam bardzo fajnych ludzi, e, mam dużo czasu dla siebie, jest okej. Jak się czujesz, jak ci się mieszka, lubisz swoją pracę? E, lubię swoją pracę. E, lubię swoją pracę, mam ochotę ją zmienić e, przed trzydziestką, więc e, już nie, nie dużo czasu mi zostało, ale mm, wiecie co, e, od czasu wyprowadzki z Londynu moja praca podoba mi się bardziej, <laughs> o wiele bardziej niż, niż jak mieszkałam w Londynie. To jest chyba kwestia ludzi. Mieszka mi się tu super, Hastings jest przepięknym miastem e, i jest miastem takim, e, do którego ja moim zdaniem zostałam stworzona. Ja mam, tak jak mówiłam, pół godziny do takiego dość sporego miasta, mam dwie godziny pośpiesznym pociągiem, chciałam powiedzieć autobusem, pośpiesznym pociągiem do Londynu, um, ale to jest małe miasto, jest wszystko to, czego potrzeba poza Starbucksem um, i nie wiem, żyje mi się tu fajnie. Ludzie się tak nie śpieszą jak w Londynie, po prostu bardziej odpowiada mi um, to, jak się żyje w mniejszych miejscowościach, czego jeszcze, nie wiem, z sześć lat temu w życiu byście ode mnie nie usłyszeli. Co się u ciebie działo? Czy dobrze ci zrobiła taka przerwa od YouTube'a? Tęskno było. E, ja się stęskniłam za wami, e, nie będę, nie będę ukrywać. E, ja, jak wiecie, uwielbiam gadać do was i braku, brakowało mi nagrywania vlogów i tak dalej, natomiast mm, ta przerwa, wydaje mi się, była mi potrzebna. E, na początku nie miało być w ogóle, jakby to, to, to nie było zaplanowane, nie miało być przerwy, wróciłam z Kijowa. Um, zedytowałam vlog, wrzuciłam vloga i, i zaczęło się wszystko u mnie komplikować. <laughs> Było kilka spraw, które po prostu zajmowały mi dużo czasu i dużo e, miejsca w głowie e, i nie miałam ochoty, nie miałam e, nastroju, żeby nagrywać i ja nigdy się nie zmuszałam, żeby nagrywać. I zawsze nagrywam tylko wtedy, jak mam ochotę i, i wydaje mi się, że to, to widać po moich filmikach. Um, no i nagle z miesiąca zrobiły się dwa miesiące. Później pierwszy raz od y, kilku lat nie nagrywałam vlogmasów, miałam wrócić na vlogmasy, natomiast nie dałam rady. Mm, praca mi na to nie pozwoliła i tak jakoś poleciało. W styczniu chciałam nagrać, e, jak zawsze, co dostałam na święta, ale styczeń zamienił się w luty, luty zamienił się w marzec. Mamy końcówkę marca i ja szczerze powiem, nie wiem, kiedy ten czas zleciał. I mimo tego, że bardzo mi brakowało nagrywania, interakcji z wami i tak dalej, to jednocześnie mam wrażenie, że ta przerwa dobrze mi zrobiła. Jak żyje ci się poza Londynem? No to na to już odpowiedziałam. Czy masz zamiar wrócić do Polski? Nie.
E, nigdy nie mów nigdy, ale nie jest to w moich e, planach. E, nawet nie wiesz, jak, jak happy jestem, że wracasz do nagrywania, dzięki Kate. <laughs> Ja też się cieszę, naprawdę, naprawdę się cieszę, e, ale wracam bez żadnych obietnic. E, nie będę wam mówić, że będą trzy filmiki w tygodniu, bla bla bla. Um, Chciałabym ustalić jeden dzień, w którym będzie raz w tygodniu filmik e, i raz w tygodniu na sto procent dodawać filmiki, a w, jakby każdy dodatkowy filmik to będzie po prostu dodatek. Dajcie mi znać, który dzień w tygodniu najbardziej by wam pasował. Dla mnie jest to bez różnicy, natomiast chciałabym, żeby był jeden taki ustalony dzień w tygodniu, um, że filmik pojawi się od, o danej godzinie danego dnia. Także dajcie mi znać w komentarzach, e, kiedy najbardziej by wam pasowało. Będziesz starała się nagrywać więcej filmików. To też od, trochę zahacza o to, że powiedziałam, że nie będę wam obiecywać, że będzie nie wiadomo ile filmików, um, ale dlatego czekałam tyle e, z powrotem, bo już od lutego się zanosiłam z nagraniem filmiku, ale dlatego tyle czekałam, żeby dostać totalnej chęci do nagrywania i totalnego powera, także tak. Tak jak mówię, planuję od teraz przynajmniej jeden filmik w tygodniu. Jeśli pojawi się ich więcej, to super, natomiast na razie nie obiecuję, obiecuję tylko jeden filmik w tygodniu. Jak Ci się żyje w nowym miejscu? E, może trochę o moim mieszkaniu, bo na to pytanie odpowiedziałam, jeśli chodzi o, o miasto, ale słuchajcie, to jest moje ulubione mieszkanie, w którym ja kiedykolwiek mieszkałam. E, na równi z tym w Woolwich. E, ci z Was, którzy mnie oglądają długi, długi czas, to pamiętają to mieszkanie, gdzie ja miałam um, łazienkę w pokoju e, i taras na, i mieszka, mieszkałyśmy na dwudziestym, nie, na dziewiętnastym piętrze. E, to było moje ulubione mieszkanie, ze względu na widoki, ze względu na to, że bardzo ogólnie fajnie wspominam ten czas wokoło. Mieszka mi się w tym mieszkaniu super. Um, mam wszystko to, co chciałam. Um, jedynym minusem jest kuchnia, ponieważ jest bardzo mało szafek, e, ale dałam radę, rozwiązałam to jakoś. Takie mieszkanie, jakie chciałam. E, co prawda planowałam wynająć mieszkanie dwupokojowe, e, żeby mieć osobny pokój jako garderobę, szafę, pokój do nagrywania, ale wszystkie w, tutaj, gdzie ja mieszkam, ja patrzyłam tylko i wyłącznie na to, to miejsce, w którym ja mieszkam. Wszystkie takie dwupokojowe schodziły tak, no i na żadne się nie załapałam, więc wzięłam jednopokojowe, ale też jest super. No w końcu będzie co oglądać, czekam. <laughs> Dzięki, Sylwia. E, mam nadzieję, że mam nadzieję, że te filmiki, które, które planuję, Wam się spodobają. Jeszcze Werka się zapytała, czy będę nadal nagrywać na YouTubie. Hej, Werka, tak! <laughs> Wracam. Um, ale słuchajcie, to były, to były wszystkie pytania. Mam nadzieję, że odpowiedzi na nie Was usatysfakcjonowały. Wydaje mi się, że też odpowiedziałam trochę, dlaczego mnie nie było i, i dlaczego to była, dlaczego była przerwa yy, w międzyczasie odpowiadania na te pytania. E, ja nie planuję opuścić YouTube'a całkowicie, to nadal sprawia mi dużą frajdę. Mm, natomiast Jestem już chyba w takim miejscu w moim życiu, że dorosłam do tego, że to nie będzie moją karierą e, i, i nie będę robić tego za wszelką, e, za wszelką cenę i jakby odpuszczenie vlogmasów mi to uświadomiło. Trochę moje podejście się zmieniło, ja też um, uważam, że odbiór YouTube'a bardzo się zmienił na przestrzeni um, tych dziesięciu lat, e, wiadomo. E, ja sama obecnie praktycznie YouTube'a nie oglądam, o wiele więcej czasu spędzam na TikToku, e, gdzie też chciałabym zacząć o wiele więcej nagrywać, także zapraszam i na TikToka, i na Instagrama. Um, a jak chcecie wiedzieć, co się dzieje u mnie na bieżąco w czasie, kiedy nie ma mnie na filmikach, to ja jestem na Instagramie. E, chciałabym też wrócić do cotygodniowych live'ów na Instagramie, bo to była bardzo fajna rzecz, którą kiedyś robiłam. Natomiast nie opuszczam YouTube'a, nigdzie się nie wybieram, nadal tu jestem, także ci, którzy zostali ze mną i chcą nadal mnie oglądać, to będą mieli kogo oglądać. Um, więc mam nadzieję, że cieszy Was to, że mnie zobaczyliście. <laughs> Ja naprawdę się za Wami stęskniłam. Um, stęskniłam się za tym, za gadaniem do kamery. Ja no, robię to tyle lat, że to jest jednak część mnie. Um, więc tak, jak macie jeszcze jakieś pytanka, to zostawcie je na dole, będę odpowiadać w komentarzach. E, I co? Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczymy się szybciej niż za pięć miesięcy. Nie no, żartuję. Zobaczymy się w przyszłym tygodniu. <laughs> Ja dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że jeśli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, bo ponad połowa moich e, widzów, który, która wyświetla moje filmiki, nie ma subskrypcji, a subskrypcje niemiłosiernie mi pomagają, e, także zapraszam. E, I co? Dziękuję bardzo za oglądanie i my widzimy się za tydzień. <laughs> Pa!